Witam Was bardzo serdecznie. Taki kubeczek dostałam od męża przedwczoraj, ponieważ mąż mi kiedyś czaskał i mi odkupił kubeczek. A takie buty sobie zamówiłam na Born2be. Z wierzchu zamszowe, a w środku bardzo ładnie ocieplane. I pokażę Wam jeszcze, co dostałam do kolczyków od męża. Paczka dopiero niedawno przyszła i byłam odebrać. Takie róże, które się wrzuca do wody. Mydlane, bardzo ładnie pachną. Różyczki i świece zapachowe, które też bardzo ładnie pachną. No wiadomo, takie zabezpieczenie było, żeby się nie pogniotło. U mnie za oknem jeszcze śnieg. Dużo śniegu, ale już całe szczęście nie pada. Na razie nie pada. Miłego popołudnia i wieczorku Wam życzę. Zdrówka przede wszystkim. Jeżeli Wam się podobało, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Buziaczki, pa!